Cześć! Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Wysportowanego Podcastu. Z tej strony Krystian, trener personalny, a także dietetyk, pasjonat zdrowego stylu życia, ale też ktoś, kto wierzy, że dbanie o siebie to znacznie więcej niż tylko wygląd i liczby na wadze. Dzisiejszy odcinek to temat, który leży mi szczególnie na sercu. Zdrowie psychiczne, a aktywność fizyczna. Czyli porozmawiamy o tym, jak trening wpływa na Twoją głowę. Nastrój, stres, lęki, motywację, a nawet sen. Jeśli kiedykolwiek czułeś się przytłoczony, miałeś gorszy dzień, a po treningu poczułeś ulgę, to wiedz, że nie jesteś sam. I to nie przypadek. Za tym stoi nauka. Dlaczego warto mówić o psychice w kontekście treningu? W dzisiejszych czasach coraz więcej osób mówi otwarcie o problemach psychicznych. Depresji, wypaleniu, lękach. I bardzo dobrze, niech o tym mówią. Światowa Organizacja Zdrowia szacuje, że na całym świecie ponad dwieście osiemdziesiąt milionów ludzi cierpi na depresję. To więcej niż populacja całej Europy Wschodniej. Zawód trenera personalnego kojarzy się głównie z fizycznością. Wiecie, mięśnie, cardio, dieta. Ale coraz częściej widzę, że moją rolą jest także wspieranie mentalne. Klient nie przychodzi tylko po trening. Przychodzi też z emocjami, z frustracją oraz ze stresem. I dlatego chcę, żebyśmy dzisiaj spojrzeli na aktywność fizyczną jako na formę wsparcia psychicznego. Nie zastąpi to oczywiście terapii, ale może być jej ważnym elementem. Co mówi nauka? Przejdźmy do konkretów. Co mówi nauka na temat wpływu aktywności fizycznej na zdrowie psychiczne? Badanie Harvard Chan School of Public Health z dwa tysiące dwudziestego roku wykazało, że bieganie przez zaledwie piętnaście minut dziennie albo szybki marsz przez godzinę może obniżyć ryzyko depresji aż o dwadzieścia sześć procent. dwadzieścia sześć procent niższe ryzyko depresji, jeżeli się przebiegniesz. Robi wrażenie. Kolejne. The Lancet Psychiatry z dwa tysiące osiemnastego roku opublikowano analizę ponad miliona osób. Ci, którzy regularnie ćwiczyli, mieli średnio półtora dnia mniej złego nastroju miesięcznie niż osoby nieaktywne. Z kolei Frontiers in Psychology z dwa tysiące dziewiętnastego opublikował metaanalizę, w której wykazano, że regularny wysiłek fizyczny zmniejsza objawy lękowe i depresyjne, zarówno u młodych dorosłych, jak i u seniorów.
Jakie są wnioski? Ruch to nie tylko fitness, nie tylko pompowanie buły, klaty, łapy, łydki, obojętnie. To naturalny antydepresant. A jak to w ogóle działa? Jakie są mechanizmy fizjologiczne i psychologiczne? Endorfiny, potocznie nazywane hormonami szczęścia, wydzielają się podczas intensywnego wysiłku i naturalnie poprawiają nastrój. Redukcja kortyzolu, czyli na pewno znacie hormon stresu. Aktywność fizyczna obniża jego poziom, co wpływa na nasze odprężenie i relaksację. Neuroplastyczność. Ćwiczenia wspomagają tworzenie nowych połączeń w mózgu, co może chronić przed depresją i spowolnić starzenie się mózgu. Sen. Osoby aktywne fizycznie śpią lepiej, co bezpośrednio wpływa na samopoczucie psychiczne. Proste. A na koniec poczucie sprawczości. Trening to coś, na co masz wpływ. Daje poczucie kontroli, co w stanach lękowych i depresyjnych bywa kluczowe. Przykłady z życia i praktyki trenerskiej. Z własnej praktyki widzę to bardzo wyraźnie. Przychodzą do mnie klienci zestresowani, zmęczeni, bez motywacji do pracy i życia. I nie zawsze rozwiązaniem jest ciężki trening. Czasami wystarczy spacer z ciężarkami, praca z oddechem, trochę ruchu na świeżym powietrzu. Czasami liczą na to, że dostaną wciry na treningu, ale po krótkiej informacji zwrotnej od nich wiem, że to nie tędy droga. Czasami przychodzą jak na terapię, po przyjacielską radę albo po prostu się wygadać. Taki barman albo fryzjer. Oczywiście towarzyszy temu trening, ale jest on odpowiednio dobrany do ich obecnych możliwości. Jeden z moich podopiecznych, nazwijmy go Marek, miał silne objawy wypalenia zawodowego. Nie chciał iść na siłownię. Zaczęliśmy od dwudziestu minut marszu dziennie. Zawiesiliśmy na chwilę treningi, ale nadal była kontrola nad nim. Marsze coraz dłuższe, coraz dłuższe. Wrócił po tygodniu, po dwóch. Mm, zaczęliśmy od łatwiejszych treningów, trochę mobility, trochę stretchingu, trochę pracy nad oddechem, a po miesiącu wrócił do sportu. Po dwóch miał więcej energii niż przed kryzysem. Nie na każdego działa zajazd. No dobra, masz gorszy okres, dobra, to wpierdziel, wypompujesz, wyładujesz swoją złą, złą energię. Do niektórych trzeba trafić inaczej. Rozmowa, luźniejsze formy treningu i cały czas starać się obserwować reakcje, zwiększać obciążenia, wchodzić na wyższe obroty.
Jako trener personalny mogę Ci dać jedną radę. Oczywiście, jeżeli jesteś też trenerem albo dietetykiem. Nie traktuj ludzi, którzy do Ciebie przychodzą, jako maszynkę do zarabiania pieniędzy. Postaw się w ich sytuacji. Czasami też chciałbyś po prostu się wygadać i nie chciałbyś mieć wyrzutów sumienia, że zrobiłeś gorszy trening. Dobierz obciążenia do obecnego stanu formy, stanu psychicznego Twojego klienta. Czy taki trening byłby terapią? Nie, ale ruch jest kluczowym elementem wychodzenia z dołka. Ale już abstrahując od tego, wracam do wszystkich. Jak zacząć trenować dla głowy? Jeśli czujesz, że psychicznie jest Ci ciężko, ale nie masz siły na siłownię, oto kilka moich rad. Zacznij od czegoś małego. dziesięć minut spaceru, trzy minuty rozciągania, pięć przysiadów. Metoda małych kroków. Dwa. Nie traktuj treningu jak kary. Wybieraj formę ruchu, która daje Tobie radość. Rób to regularnie, ale łagodnie. Lepiej cztery razy w tygodniu po dwadzieścia minut, niż raz przez dwie godziny. Niech to się stanie Twoim nawykiem. Połącz ruch z przyjemnością. Posłuchaj podcastu, idź do lasu, spotkaj się z kimś. Jeżeli jesteś z Warszawy, idź na spacer nad Wisłę na przykład. Mm, po, pograj we frisbee, badmintona. Ciesz się tym. I najważniejsze, bądź wyrozumiały dla siebie. Nie wszystko musi być idealne. Będą zdarzać się pomyłki, potknięcia, ale bogatszy o te doświadczenie, te negatywne doświadczenia, wyciągnij wnioski i ponownie stawaj do walki. Czy trening może zastąpić terapię? O granicach i równowadze. I teraz bardzo, ale to bardzo ważna sprawa. Trening oczywiście może poprawić nastrój, redukować stres, wspierać zdrowie psychiczne, ale nie zastępuje terapii ani leczenia psychiatrycznego. Jeżeli masz objawy depresji, lęku, bezsenności, warto skonsultować się ze specjalistą. Ja jako trener mogę być częścią tej układanki, okej. Ruch może być wsparciem, ale zdrowie psychiczne to temat złożony. Dbajmy o nie na wielu poziomach, zarówno tym psychicznym, fizycznym, społecznym. Ale trening nie może być najważniejszą rzeczą tej układanki.
No i dobra, dzisiaj koniec. Dziękuję Ci za to, że byłeś dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Ci coś wartościowego. Jeśli czujesz, że trening Ci pomaga, trzymaj się tego. Jeśli chcesz zacząć, zrób dziś pierwszy mały krok. Ruch to jeden z najprostszych i najtańszych sposobów, by zadbać o swoją psychikę. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, napisz do mnie na Instagramie lub przez stronę. Linki znajdziesz w opisie odcinka. A jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw opinię, udostępnij znajomym albo po prostu wróć za tydzień. Lub dwa. Lub kiedy tam nagram. Mam nadzieję, że regularnie. To był Wasz Wysportowany Podcast. Do usłyszenia, cześć. A jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw opinię, udostępnij znajomym albo po prostu wróć za tydzień.